Jesteśmy po wygranym meczu z S T S-em Sanok dziewięć do zera. Jest z nami Kamil Lewartowski. Kamil, jakbyś mógł ocenić ten mecz, ponieważ zbyt wiele pracy nie było w tym spotkaniu.
Mm, pracy nie było. E, myślę, że poćwiczyliśmy parę rzeczy, e, utrzymywaliśmy się na krążku, nie dawaliśmy za dużo e, Sanokowi, żeby gdzieś tam dochodzili do sytuacji. No i, i tyle. No, uważam, że trzy punkty na spokojnie, bez kontuzji, także czekamy na playoff.
Sanok może być potencjalnym naszym rywalem w ćwierćfinale playoffów. Jak czujecie się z takim przeciwnikiem właśnie na początek tych rozgrywek?
Hmm. Z jednej strony można powiedzieć, że, że jest to ok przeciwnik ze względu na to, że o, nie ujmując oczywiście, te mecze nie będą ciężkie, ale z drugiej strony e, mam nadzieję, że, że obejdzie się bez kontuzji i, i gdzieś te, te mecze z Sanokiem nie wybiją nas z takiego rytmu meczowego na, na półfinały.
E, powiedz, jak z twojej strony wygląda takie przygotowanie do meczu w sezonie zasadniczym? Tak krótko.
Cały dzień.
Na przykład.
E, rano zawożę córkę do żłobka, wychodzę z psem, jem śniadanie, idę na rozjazd. E, mamy pół godziny rozjazdu na lodzie, rozgrzewka jeszcze przed, przed wyjściem na lód. E, wracam do domu, idę na drzemkę, wstaję, wychodzę z psem, jem obiad, przychodzę na lodowisko, e, obklejam sobie kij, robię kawę, e, wyciszam się powoli. E, idę później pograć w piłeczkę, później robię swoją rozgrzewkę na sucho i wychodzimy na lód na, na wspólną rozgrzewkę drużynową i, i później sto procent skupienia na mecz.
Czy lepszy jest taki mecz na zero z tyłu z taką drużyną jak na przykład Sanok czy Podhale, czy na przykład taki mecz, w którym zagrałeś przeciwko G K S-owi Katowice, gdzie wynik był bardzo na styku cztery do trzech i tam było zdecydowanie więcej e, interwencji z twojej strony?
Dla mnie osobiście wolę mecze te, gdzie jest dużo więcej pracy i nawet jeżeli dostaję bramkę bądź bramki, e, bardziej jestem zadowolony z takiego meczu niż, e, niż dzisiejszego.
E, powoli sezon zasadniczy dobiega końca. E, jak twoim zdaniem zleciał ten sezon?
Bardzo szybko, <laughs> za szybko, e, ale e, co, zdobyliśmy Puchar Polski, e, z-, zakończyliśmy sezon na pierwszym miejscu, także wydaje mi się, że, że całkiem nieźle. Szkoda tego super pucharu ze Oświęcimiem, E, więc potrójnej korony nie będzie w tym sezonie.
Ostatnie pytanie, może słyszałeś o naszej pracy domowej, którą zadawaliśmy innym twoim kolegom z szatni. Czy jesteś gotowy na tą, na te pytanie?
No myślę, że tak.
A więc co to jest hokejówka amazońska?
Rybka.
Proszę Państwa, Kamil Lewartowski jest pierwszym hokeistą, który odgadł nasze zadanie.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.